Witam Was. Dzisiaj przygotowałam sobie dla Was owocową. To jest premiera, tak do kawusi dwie zdrapki, plus jeszcze chciałam ekstra linię spróbować, bo ostatnio mi słabo wyszły. <laughs> Także zostawimy sobie ekstra linię na później, a zrobimy sobie owocówkę i z numerem 8. Zrobimy sobie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Tak, będzie dobrze widać. Ok. Jeszcze tylko łyk kawy i możemy zaczynać. Dobra. Gdzieś tutaj pewnie tak. Karambola. Po dwa se będziemy drapać. I borówka. Karambola, borówka. Dobra. Jeszcze tutaj borówka. Ok. I teraz mamy brzoskwinkę i mamy kokos. I tyle. Następne dwa to gruszka i arbuz. Gruszka, arbuz, gruszka. Tutaj arbuz. Gruszka. I chyba nic nie pominęłam, mam nadzieję. Ok, tutaj jest awokado i ananas. Aha, dobra. Wiśnie i truskawka. Truskawka.
To są wiśnie. I tyle. Następne to są cytrynka i pomarańcza. Mamy cytrynkę. I ostatnie dwa, melon i banan. Banan. Ale niestety przyblokowała nas figa, winogrono, jabłko i kiwi. Także linii nam się nie otworzyły. A mamy T, J, W. Pustaczek. Z numerkiem 31. No już tutaj mi się jakiś kontrolny zdrapał, ale ja nie znam tych kontrolnych. Wiśnie, truskawka. Nie ma wiśni, jest jedna wiśnia. Truskawka. I tutaj dwie truskawki. Gruszka i winogrono. Wiśnia tutaj była jedna. I chyba tyle. Karambo i kokos. Pomarańcza i brzoskwinia. I tyle. Figa i ananas.
I chyba tyle. Tu jeszcze była gruszka. Szybko się drapie. Kiwi, borówka. Tu był ananas. I tutaj był ananas. Dobra. I ostatnie dwa. Arbuz, jabłko. Jabłko. Ale przyblokowało nas melon. Nas przyblokowało awokado i cytryna. Także tutaj też pusto. No i słaba ta kurczę premierka tej owocowej. Też widziałam właśnie tutaj. O, coś mi się tu zdrapało. To pewnie w torebce. Dobra. Także zrobimy sobie tę ekstra linię. Może tutaj tym razem coś wpadnie. A mamy... Aha, to tutaj będziemy słoń i serce. Serduszka nie ma. Nie ma. Mamy cytrynkę i sakwę. Cytrynki, sakwy tutaj nie ma, a tu mamy sakwę. Dobra. I mamy czapkę i koronę.
Dobra. No i chyba tyle. Następne dwa symbole to klucz i rolki. Rolek nie widzę. Dobra. I co teraz? Parasol, leżak. Tu były rolki. Leżak. I tyle. Dobra. Biedronka i kwiat. Biedronka. I jedna biedronka. Dobra. Następne dwa. Popcorn, okulary. Jest popcorn. I tu jest popcorn jeden. Okularów nie widzę. Dobra. Następne dwa. Krab, motyl.
Krab, motyl. Jest krab. Jest motyl, jest krab. Motyl, krab. Motyl. I krab. I tutaj nic nie ma. Dobra. Księżyca nie ma. Kości widziałam. Kości. Tu i tu i tu kości są jedne. Dobra. I co my tu jeszcze mamy? Arbuz, tęcza, tęcza, arbuz, tęcza, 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 tęcza i arbuza nie ma. Ok. No już niech uratują honor te linie, bo ostatnio 4 były kupione i nic. Lody, podkowa, podkowa, lody, lody, podkowa, lody, lody i tyle. I 4 ostatnie symbole, klapki, dzwon, dzwona nie widziałam. Klapki są, tu są, tu są, tutaj, tutaj, klapki tu, klapki tu i tu. Dobra. I co nam dali na koniec tego, czego nie ma? Oczywiście, że tak. Rower, diament. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Rower tylko jest. Diamentu nie ma. Bida. Bida z nędzą. Kontrolne to są E, F, E, F i coś tam. E, L, F. Tak, a to premierka. Ekstra linie też nie uratowały honor, niestety. No to nawet nie ma jak robić podsumowania, bo jest 20 zł wkładu i 20 na minusie. Nie spisała się ta zdrapeczka, ale może jeszcze dam jej szansę. Także widzimy się może w następnym odcinku z owocową eksplozją.
A tymczasem Was już pozdrawiam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!